Cześć, tu Rafał Bańka i
Przemek Gąska.
pierwszy raz jedziemy naszym nowym Volvo. Po 2,5 roku przerwy od jeżdżenia. Zobaczymy, co będzie, będziemy się dobrze bawić.
Witamy serdecznie, załoga numer 28, Tomasz Wiktorowicz, Wiśniewski Mateusz. Jesteśmy tutaj na tej imprezie trzeci rok z rzędu. Za każdym razem bardzo dobrze się bawimy i jeździmy starym, poczciwym samochodem Renault Clio 1.8 16V z 92 roku. Także staramy się, będziemy jeździć pewnie dopóki się nie rozpadnie. Mamy nadzieję, że widzimy się wszyscy na mecie.
Oczywiście wiadomo, jakie jest najszybsze auto? Auto służbowe. Jeszcze tu nawet teraz na słońcu przybija coś. <laughs> Nie szczędzę tego autka, jadę głównie dla fanów. Nie oczekuję nic wielkiego, ale podium by się przydało, zawsze będzie cieszyło.
Marek Pietrewicz.
Sebastian Krzykowski, pilot. W tym roku wracamy, mamy nadzieję na pudło co najmniej.
Raczej na ukończenie.
<laughs> Na ukończenie przynajmniej, tak?
A Przasnysz, bo fajna, fajna organizacja i wszystko jest tak poukładane, że jest czas na zapoznanie, nie ma takiego biegu.
I to jest jeden z niewielu rajdów, znaczy imprez jakby samochodowych, które są organizowane na drogach publicznych, co jest mega super jakby tematem. Można jechać, praktycznie można się poczuć jak w prawdziwej takiej rajdówce RSMP.
Rajdzie. Dokładnie.
Dużo wyższych klas, prawda? Super jest odcinek zrobiony.
Cześć wszystkim, ja się nazywam Konrad Jakubiec, a ze mną na prawym jest
Paulina Witkowska, hej.
Bardzo nam miło. Przyjechaliśmy na KJS pierwszy raz w tym składzie i Paulina pierwszy raz w ogóle na prawym, a ja aż drugi raz na KJS-ie, także są to nasze kompletne początki. A przyjechaliśmy do Was z Citroenem C2 VTS i do, cóż, prawdę powiedziawszy, jeżeli chodzi o cele, to przede wszystkim chcemy zobaczyć, jak nam się jeździ i jak się nam podróżuje po północnym Mazowszu. A co dalej, to zobaczymy.
Zapowiada się ekscytująco.
Tak, to na pewno.
<laughs> Nie możemy się doczekać.
Siema, tutaj Automobil Klub Suwałki. Jesteśmy na rajdowym kryterium Orlika. Jak zwykle delegacja suwalska postanowiła wybrać się na tę imprezę. W tym roku zebraliśmy 6 aut. No generalnie plan jest taki, żeby troszkę tutaj zamieszać w klasyfikacji i dobrze się bawić, a finalnie zabrać ze sobą jak najwięcej pucharów do Suwałk. Mamy pewną strategię klubową, ale nie możemy głośno wymawiać do kamery. <laughs>
My po prostu nie hamujemy.
Niektórzy mają problemy z masą, ale dzisiaj liczymy na to. <laughs> Bo dzisiaj warunki sprzyjają, także mamy nadzieję, że to w niczym nie przeszkodzi.
Witam na kolejnej edycji rajdowego kryterium Orlika 2023 w imieniu organizatorów, czyli Automotoklubu Rzemieślnik w Przasnyszu. Przed Wami 7 prób sportowych, Miłoszewiec, Bartniki i kryterium uliczne na ulicy Orlika. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy po zapoznaniu z trasą. Jeżeli nie ma pytań, to życzę Wam wszystkim powodzenia i spotykamy się, mam nadzieję, wszyscy na siódmym klubie sportowej na Orlika. Dzięki bardzo.
Szykana od lewej. 300. Prawy 5 przytnij.
Prawy 2, nie tnij.
Za nami kolejna edycja rajdowego Kryterium Orlika, tym razem 2023 rok. Mam nadzieję, że udana. Z tego miejsca pozostaje nam podziękować głównemu sponsorowi, czyli Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Przasnyszu oraz partnerowi miastu Przasnysz, które współfinansowało naszą imprezę. Oraz z tego miejsca pragnę podziękować wszystkim zaangażowanym ludziom, bez których ta impreza nie mogłaby się odbyć. Członkom Automoto Klubu Rzemieślnik w Przasnyszu, jak również Automobil Klubu Polski, którzy przy każdej imprezie wspierają nas swoją obecnością, wiedzą, doświadczeniem. Także wielkie ukłony, wielkie podziękowania dla tych wszystkich, bez których ta impreza dzisiaj by się nie odbyła. Mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym roku. Dzięki bardzo.
Jesteśmy z Koła Młodych.
Reprezentacja.
Reprezentacją z Koła Młodych.
W skromnym składzie.
Skromnym, ale może za rok będzie większe. I już chyba trzeci raz. Ja przynajmniej trzeci raz jadę i jak zawsze było super.
Co roku staramy się tutaj przyjeżdżać. Myślę, że jest to nasz ulubiony kjs i w sumie SKJS w Mazowieckim. Trasy jak zwykle są świetnie przygotowane i dziękujemy organizatorom za świetną imprezę.
I żniwo koła młodych pokaźne.
Tak.
Tak
Także dziękujemy.
W tym roku, bo to już trzeci rok z rzędu jesteśmy w Przasnyszu. Trzeci raz z rzędu wygrywamy klasę.
No, klasę czwartą.
Klasę czwartą do 2 litrów. Natomiast w tym roku udało się również zająć drugie miejsce w klasyfikacji generalnej niestety pod wpływem pecha również konkurencji, których serdecznie pozdrawiamy. Klasa Legend też doszła do jako wazon.
Ale to tak dodatkowo chyba, bo to jedyni byliśmy.
Chyba tak, Ale fajnie, że starą babcią jeszcze tu można trochę wyjeździć i poszaleć po bardzo szybkich trasach tutaj mazowieckich, bo...
Rajdowe kryterium Orlika 2023 już za nami. Co widać na załączonym obrazku, delegacji z Suwałk poszło całkiem nieźle. Większość naszych aut dojechała do mety z dobrym skutkiem. Na pewno mega emocje, mega wrażenia, które zabieramy ze sobą do domu. I jedno jest pewne, za rok wrócimy tu znowu z jeszcze większą ekipą. Serdeczne podziękowania organizatorom za to, że mieliśmy okazję się pojeździć fajne odcinki drogowe z dużymi prędkościami, na dużych odległościach. Liczymy na to, że za rok tą poprzeczkę, którą sobie postawili, utrzymają, a nawet ją jeszcze bardziej podniosą.
Nic się nie stało.